Noszenie niemowląt. Wkładanie na ramię. Jedna z najtrudniejszych operacji dla młodych rodziców to jest na przykład wkładanie dziecka na bark zaraz po jedzeniu, ewentualnie zmiana pozycji z jednej ręki na drugą. Jest kilka różnych pomysłów, a jednym z nich jest to, co teraz pokażemy z Miką. Układamy pupę daleko od brzucha, tak? Teraz otaczamy całym ciałem dziecko, układamy dłonie pod pachami, o, w ten sposób. Teraz pochylamy się i układamy rączki dziecka na naszym barku. O tak. Teraz podkładamy rękę pod pupę, odchylamy się do tyłu, już leżymy na barku. Jeżeli już w ogóle się bujamy, robimy to bardzo powoli i spokojnie. Do przodu, do tyłu, na boki. No i to zazwyczaj robi dobrze zarówno dziecku, jak i rodzicom. A jak chcemy pochodzić po domu, zawsze możemy chwycić dziecko w ten sposób. Ale przed spacerem po domu jedna prośba gorąca. Zmieniajmy pozycję. Raz nosimy dziecko na lewym, raz na prawym barku i zawsze lekko możemy skręcić pupę, tak żeby jeden bok był bardziej wydłużony i skręcony i drugi bardziej skrócony i skręcony. Mm, idziemy na spacer. Takie ułożenie daje jeszcze jedną zaletę. Nawet jak dziecko będzie chciało się odchylić do tyłu, to trafi na naszą głowę, a nie w powietrze. Czasami warto zmienić stronę. Wszystko, co robimy z noworodkiem i niemowlęciem, róbmy powoli, spokojnie, nie śpiesząc się. Tylko wtedy nasze dziecko będzie czuło się bezpiecznie. A poczucie bezpieczeństwa w naszych rękach, w kąpieli, na podłożu jest podstawowym czynnikiem harmonijnego rozwoju. Czynnikiem i warunkiem. Maluch łagodniej przechodzi przez pierwszy okres adaptacji po urodzeniu, bardziej efektywnie kształtuje swoje strategie ruchu, ale także strategie zachowania, emocje i stosunek do otoczenia. Pamiętajmy, że każde niemowlę potrzebuje chwili ciszy i spokoju. Dlatego nie nadużywajmy jego cierpliwości. Tym razem mam nadzieję, że Mika to zrozumie i nam wybaczy. Więcej na stronie mamo tato co ty na to kropka p l. Zapraszamy!